Pierwszy raz w historii Kołobrzegu 26 o godzinie 17 chcemy odpalić 1400 luksów i ja myślę, że w tym momencie wszyscy w pobliżu stadionu 2 km nie będą musieli zapalać żarówek w domach. Praktycznie w ten stadion to zaangażowali się prawie wszyscy mieszkańcy Kołobrzegu, bo podatki, bo kibice i nie chcę na siebie brać tylko ten element jakby sukcesu.
Wszyscy, no.
To jest wszystkich sukces, nasz mieszkańców Kołobrzegu i nie tylko mieszkańców województwa.
20. Panie prezydencie, kiedy stało się, że Janusz Gromek zobaczył tutaj oczami wyobraźni ten stadion? Bo ja jeszcze przypomnę Kołobrzeżanom, to jest przecież obraz, który mamy jeszcze w pamięci. Było płasko, chodziłem.
Krótko, około 10 lat temu.
10 lat temu już widzieliście, że...
Tak, że trzeba zrobić ten stadion, ponieważ to, co mieliśmy, to jak powiedziane było ściernisko i taka bliska prawda była. Ja się wstydziłem tego obiektu, który do tego momentu mieliśmy.
Proszę powiedzieć, jak tutaj pan lobuje na rzecz zachodniopomorskiego, jak pan się stara, jakie mam tutaj przebicie.
Myślę, że byłem jednym z pierwszych, którzy ten projekt i te możliwości Kołobrzegu promowa.
Byłem jednym z konsultantów.
Szykuje się nam niezły obiekt w naszym województwie i ja jestem zadowolony i tutaj chylę czoła przed władzą samorządową, przed mieszkańcami, że taki obiekt będziemy mieli.
Panie prezesie, zupełnie na poważnie, to... No ja wiem, że kampania trwa, ale...
Nie, nie, to nie o kampanię chodzi. Myślę, że sport jest daleki, ja nie kandyduję, sport jest daleki od kampanii. Ja myślę, że cieszymy się, że takie obiekty w naszym województwie powstają.
Poznań ma tą przewagę nad Kołobrzegiem, że wy już macie skończony stadion, nasz się wciąż buduje. Jak pan, jeżeli pan jest w stanie porównać te dwa obiekty, to proszę.
Jeden mieści się w drugim.
Tak. <laughs>
Tych obiektów nie da się porównać, ale też zupełnie inne są cele tych obiektów. Mogę powiedzieć, że to, co widzę tutaj, robi na mnie niesamowite wrażenie. Sądzę, że to będzie bardzo funkcjonalny, profesjonalny stadion, zapełniony kibicami, tworzącymi wspaniałą atmosferę na meczach. Naprawdę bardzo mi się podoba to, co tutaj widzę i mówię to z perspektywy moich wizyt i na Baltic Arenie, i na Stadionie Narodowym, i na tym, co zaczyna przypominać stadion we Wrocławiu. Naprawdę europejski obiekt, nie taki duży jak te, które wymieniłem, ale po tym, co teraz widzę, bardzo funkcjonalny.
Pan dokładnie w jakiej dziedzinie decyduje? Jak nie do końca.
Wspólnie ze spółką PZPN-owską, czyli z Euro 2012, oglądaliśmy 100 polskich propozycji w skali całego kraju i sugerowaliśmy UEFA, które centra pobytowe mogą zostać rekomendowane.
No i co pan zasugerował UEFA?
Ja myślę, że to, że dzisiaj jesteśmy i że właśnie powstał ten katalog, o którym przed chwileczką mówiłem, no to jest najlepszy dowód na to, że Polska w znakomity sposób jest w stanie przygotować przynajmniej te 20 centrów, z których zostaną wybrane miejsca, gdzie będą mieszkały drużyny narodowe.